Takie coś dzisiaj mamy. Przedstawiać chyba nie trzeba. Yamaha Fazer F Z sześć, chociaż może Audi, nie wiem już teraz. Yy, nie wiem, który rocznik, S jeden w każdym razie. Yy, no i co? No to jest świeży zakup, także yy, będziemy robić taki przegląd, można powiedzieć, pozakupowy. No bo historia nieznana, nie wiadomo czy i kiedy coś tu w ogóle było robione. Yy, słychać trochę ten rozrząd, że, yy, że trochę gra tak na ucho. No ale to, to rozbierzemy, zobaczymy. To wszystko się okaże. Yy, także tak jak mówię, rozrząd, zawory, <clears throat> zrobimy synchronizację. Świece, jak to, no jak to tam ogólnie wygląda, taki przegląd, nie? Yy, pozakupowy. No dobra, biorę się za robotę, nie przeciągam, to co trzeba to zwalam, tak jak zawsze. Jak porozbieram, coś tam będzie widać, to wam nagram, nie? Także zaraz wracam. No, rozbieram sobie pomału. Wiecie co, dużo rzeczy tutaj było nieprzykręconych. Yy, <laughs> ale szanuję kogoś, bo nie chciał mu się przykręcać, ale chociaż wrzucił te śrubki tak po prostu, żeby sobie leżały. Tutaj jest taka gumowa, yy, no ta taka guma, nie? No to, więc te wszystkie śrubki sobie tutaj leżały. Teraz nie muszę szukać, tylko po prostu je sobie przykręcę. I tyle, ale <laughs> kurwa no. No tak, tak to jest. Taka to jest mechanika właśnie. Dobra, robię dalej i zaraz wracam. No i mamy rozebrany. Tylko na razie rozebrany, nic nie czyszczony tutaj więcej. Yy, tak to wygląda. Zaworki pomierzone. Yy, dwa tylko do poprawy. Także fajnie. Rozrząd niestety do wymiany. Yy, tutaj no do myjki ultradźwiękowej, bo zasyfione to, ale wyczyści się będzie jak nówka. Jeśli chodzi o pokrywę, uszczelkę pokrywy, fachowcy malowały razem z uszczelką. No i co z tego? Jest pomalowane, jest. No. Yy, rozrząd, tak jak mówię, do wymiany. Yy, jeśli chodzi o, o te mostki, no to nie jest jakoś super ekstra, ale nie jest jakoś też bardzo źle. No, no są takie trochę podjechane, zużyte. Yy, jeśli chodzi o te wałki, o te krzywki, no to mają dużo takich wżerów. Ja nie wiem, czy to będzie widać.
Nie no, widać na pewno. Yy, dużo właśnie takich wżerów mają. Gdzieś musiały chyba leżeć kiedyś, albo no nie wiem, nie będę tam dochodził. Jest tak jak jest. Yy, no, więc tak. Czekam na graty. Składam to wszystko. Czyszczę, oczywiście wiadomo. Yy, no i co? I włączę na synchronizacji. Zobaczycie jak, jak było, jak będzie po tej synchronizacji, jak to tam wygląda. No i, no i co? No i tyle. Dobra. Yy, no wracam za chwilę. Dla Was za chwilę. Jak zawsze. Dla mnie tam chwilę dłużej, aż przyjdą części, nie? Wszystko już mam. Pozakładane, rozrządzik nowy założony. Tutaj te elementy oczyszczone, te membranki. Zrobimy zwolnienie blokady komisyjne. O. I pięknie. Rozrządzik mamy napięty. Także wszystko powinno być w porządku. Dobra, składam dalej. Yy, tu oczywiście nowe uszczelki, nowa uszczelka na górę. Yy, I no i już yy, widzimy się na synchronizacji, żeby nie przedłużać. No i tyle. No i mamy wszystko ogarnięte. Ja już go sobie odpaliłem, żeby się zagrzał trochę. Także jest już ciepły. Zaraz Wam pokażę, jak ta synchronizacja wygląda teraz. No i zobaczycie, jak to tam się fajnie zmienia. Tak to wygląda na ten moment. No jest znacznie lepiej już. Nawet słychać po, po samej pracy. Ale nie będę Was męczył, no bo bez sensu, żebym to nagrywał tak pięć minut. Ja sobie to dopracuję idealnie i zaraz Wam pokażę jeszcze, jak to wyszło. No i co? I chyba będzie wszystko. Także dobra, ja jeszcze trochę się nad tym pomęczę. No i zaraz zobaczycie finalny efekt. Dobra, mam wyregulowane. Tak to wygląda. Wiadomo, to są zawsze ruchy, ruchy tłoków, tak idealnie się tego nie zrobi.
Tak jak mówię, idealnie się tego nie zrobi, no bo zawsze to są jakieś tam ruchy, ale jest praktycznie idealnie. No i dużo lepiej niż było wcześniej, nie? Także składam to, przejadę się jeszcze, zobaczę, czy wszystko jest w porządku. No i co? No i będzie do oddania. Jeszcze Wam nagram pod bramą, tam tak jak zawsze, co tam było robione. Takie podsumowanie. No i dobra.